Świat nie jest taki, jaki powinien? Chcesz go naprawić? To twoje prawo. Co gdy za naprawę zegarka bierze się osoba, która nie wie, jak on działa? Co tam zegarek? Jak się zakończy naprawianie kontaktu przez kogoś, kto nie wie, jak się do tego zabrać? A czy ty wiesz, jak działa społeczeństwo? Może to spisek ciemnych sił, może to twój wybór, albo efekt twojego zaniechania. Czy więc możemy zmieniać społeczeństwo i jak to robić? Jedno jest pewne, działając tak jak dotychczas, nigdzie nie dopłyniemy. A ty próbowałeś, ale nie jesteś zadowolony z rezultatów? Może brałaś udział w szkoleniach, które ci nie pomogły? Może chcesz dopiero zacząć i wolisz uczyć się na cudzych błędach? Może więc Szkoła Reprezentacji i Partycypacji Społecznej jest właśnie dla ciebie. Demokracja to partycypacja. Nie mamy dla ciebie gotowych odpowiedzi, ale przecież możemy ich wspólnie poszukać.